Kiedy moja macocha Ewa szepnęła do mnie w korytarzu kancelarii notarialnej, że nie dostanę nawet grosza z fortuny mojego ojca, nie wiedziała, że za chwilę to ona będzie błagać o litość. Zanim zacznę tę historię, chcę cię poprosić o jedno. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej poruszających historii jak ta. Nazywam się Anna, mam trzydzieści dwa lata i przez ostatnie trzy lata mojego życia poświęciłam wszystko, żeby zaopiekować się moim umierającym ojcem. Ale zacznijmy od początku, bo ta historia rozpoczęła się o wiele wcześniej. Mój ojciec Jan Kowalski był właścicielem małej firmy budowlanej w Warszawie. Przez czterdzieści lat ciężkiej pracy zbudował solidny biznes i zgromadził majątek, który pozwalał nam żyć w dostatku. Mieszkaliśmy w przestronnym apartamencie na Mokotowie, w jednej z lepszych dzielnic stolicy. Mama zmarła, kiedy miałam dwadzieścia lat. Przez następne pięć lat byliśmy z tatą nierozłączni. On pracował, ja studiowałam architekturę we Wrocławiu, ale każdy weekend wracałam do Warszawy. Byliśmy rodziną, prawdziwą rodziną. Wszystko zmieniło się, kiedy ojciec poznał Ewę. Miała czterdzieści dwa lata, czyli o osiemnaście lat mniej niż on. Spotkali się na jakimś bankiecie biznesowym. Była ładna, elegancka, zawsze uśmiechnięta. Ja byłam naiwna i szczerze cieszyłam się, że tata nie będzie już sam. Myślałam, że zasługuje na szczęście po latach samotności. Ewa wprowadziła się do naszego apartamentu pół roku po poznaniu ojca. Najpierw wszystko wydawało się w porządku. Była miła, uprzejma, pytała o moje studia. Ale z czasem zaczęłam zauważać zmiany. Tata coraz częściej mówił o pieniądzach, o inwestycjach, o testament. Słowa, które wcześniej prawie nie padały w naszym domu, nagle stały się codziennością. Ewa zaczęła jeździć w coraz droższe podróże. Zakopane na narty co drugi weekend, Gdańsk na spa, wyloty do Paryża i Barcelony. Zawsze z tatą, zawsze na jego koszt. Widziałam faktury. Widziałam, jak konto ojca topnieje szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Kiedy próbowałam z nim porozmawiać, tylko machnął ręką. Ewa ma prawo cieszyć się życiem, powiedział. Zasługuje na to. Przecież pracowała jako kierowniczka w hotelu przez tyle lat. Nie mogłam się z tym pogodzić. Coś było nie tak. Zaczęłam sprawdzać dokumenty finansowe ojca, które zostawiał w domowym gabinecie. I wtedy odkryłam prawdę. Ewa przekonała tatę do otworzenia kilku kont w zagranicznych bankach. Mówiła mu o optymalizacji podatkowej, o bezpieczeństwie finansowym. W rzeczywistości systematycznie przelewała pieniądze na swoje prywatne konta, rejestrowane na firmy widma. W ciągu dwóch lat wyprowadziła z majątku ojca niemal osiemset tysięcy złotych. Zebrałam wszystkie dowody. Wydruki przelewów, dokumenty rejestracyjne firm, maile.
Pojechałam do Warszawy pewnego zimowego wieczoru. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. siedemnastego grudnia. Śnieg padał gęsto, a ulice były puste i białe. Tato, musimy porozmawiać, powiedziałam, kładąc dokumenty na stole w salonie. Ojciec spojrzał na mnie zmęczonym wzrokiem. Ewa siedziała obok, z filiżanką kawy w dłoni, obserwując scenę z chłodnym spokojem. O co chodzi, Aniu? Oto pokazałam mu wydruki. Ewa okrada cię, tato. Systematycznie, od dwóch lat. Wyprowadza twoje pieniądze na zagraniczne konta, rejestruje firmy widma. To jest kradzież, tato. To przestępstwo według kodeksu karnego. Cisza, która zapadła, była lodowata. Ojciec patrzył na dokumenty, jego twarz z każdą sekundą robiła się bardziej czerwona. Jak śmiesz, szepnął wreszcie. Jak śmiesz oskarżać Ewę? Ona mnie kocha, ona się mną opiekuje. Tato, spojrz na dowody, to są twoje pieniądze. Ewa wstała. Jej głos był spokojny, ale czułam w nim stalową twardość. Aniu, zawsze byłaś zazdrosna. Nie możesz znieść, że twój ojciec znalazł szczęście. Te inwestycje to nasza wspólna decyzja. Ty nie masz nic do powiedzenia w naszych finansach. To nie są inwestycje, to kradzież, krzyknęłam. Ojciec wstał tak gwałtownie, że przewrócił krzesło. Wynoś się, powiedział cicho, ale stanowczo. Wynoś się z tego domu i nie wracaj, dopóki nie przeprosisz Ewy. Stałam jak wryta. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Tato, słyszałaś, wyjdź. Teraz. Wyszłam. W środku zimowej nocy, ze łzami zamarzającymi na policzkach, wyszłam z domu, w którym się wychowałam. Tata nie oddzwonił. Nie odpisał na wiadomości. Przez następne tygodnie próbowałam się z nim skontaktować, ale Ewa zablokowała mój numer w jego telefonie. Trzy miesiące później, kiedy pracowałam już w Krakowie w małej pracowni architektonicznej, dostałam telefon od sąsiadki ojca, pani Marii. Aniu, twój tata jest w szpitalu, zawał serca, musisz przyjechać. Pojechałam natychmiast. Zastałam ojca w szpitalu praskim, podłączonego do maszyn, bladego jak ściana. Ewa siedziała w poczekalni, przeglądając magazyn. Jak on się czuje? Zapytałam. Podniosła wzrok, jakby moja obecność była niedogodnością. Stabilnie. Lekarze mówią, że to początek choroby zwyrodnieniowej serca. Będzie potrzebował stałej opieki. Zostanę z nim, zaśmiała się. Krótko, ostro. Naprawdę? A twoja praca w Krakowie, twoje życie? Nie bądź naiwna, Aniu. Twój ojciec pójdzie do domu opieki. Tam zajmą się nim profesjonaliści. W moim brzuchu zakręciło się z oburzenia. On nie pójdzie do żadnego domu opieki. Ja się nim zajmę. I tak się stało.
Wzięłam bezpłatny urlop w pracy. Mój narzeczony, Michał, z którym byłam już od czterech lat, początkowo mnie wspierał. Mieszkaliśmy razem w małym mieszkaniu w Krakowie. Obiecywał, że poczeka. Przeniosłam się do Warszawy. Ojciec wypuścił mnie z powrotem do apartamentu, choć Ewa protestowała. Ale nawet w jego osłabionym stanie widział, że nie ma innego wyjścia. Ewa odmówiła rezygnacji ze swojego stylu życia. Nadal jeździła na wyjazdy, nadal wydawała jego pieniądze. Tylko teraz miała dodatkowy argument. Zasługuję na odpoczynek, mówiła. Całe dni spędzone w tym smutnym domu są nie do zniesienia. Przez pierwsze pół roku ojciec nie do końca zdawał sobie sprawę z tego, co się dzieje. Choroba postępowała. Miał coraz więcej momentów dezorientacji, zapominał słów, gubił wątek rozmowy. Ale były też momenty całkowitej lucydności. W tych chwilach rozmawialiśmy. Pewnego popołudnia, kiedy podawałam mu obiad, złapał mnie za rękę. Aniu, szepnął, przepraszam. Przepraszam za wszystko. Łzy napłynęły mi do oczu. Tato, już dobrze, jestem tu, to się liczy. Ona mnie wykorzystała, widzę to teraz. Pieniądze mnie zaślepiły. Myślałem, że jak będę bogaty, to będę szczęśliwy. A prawdziwe szczęście było tuż obok. Ty. Zawsze ty. Trzymałam jego dłoń, czując, jak moje serce pęka i scala się jednocześnie. Trzy lata. Trzy długie lata poświęciłam na opiekę nad ojcem. Michał w końcu odszedł. Powiedział, że nie może czekać w nieskończoność. Moja kariera zawieszona. Moje życie w zawieszeniu. Ale tata był tego wart. Każdego dnia, każdej nocy spędzonej przy jego łóżku. W tym czasie ojciec zrobił coś, o czym nie wiedziałam. W jednym ze swoich licznych momentów lucydności, kiedy wychodziłam na zakupy, zadzwonił do swojego notariusza, pana Nowaka. Pracowali razem od trzydziestu lat. Zaufany człowiek. Panie Janie, chce pan zmienić testament? Zapytał notariusz podczas wizyty w apartamencie, którą zorganizował w tajemnicy przede mną. Tak. Chcę unieważnić poprzedni testament. Ten, w którym wszystko dostawała Ewa. I chcę sporządzić nowy, wszystko dla Anny, każda złotówka. Ale panie Janie, pani Ewa na pewno będzie to kwestionować w sądzie. Powie, że nie był pan w pełni świadom. Ojciec się uśmiechnął. Słaby, zmęczony uśmiech człowieka, który wie, że zbliża się koniec. Dlatego potrzebuję pełnej dokumentacji medycznej potwierdzającej moją zdolność do czynności prawnych. Niech lekarze mnie przebadają. Psychiatra, neurolog. Wszystko oficjalne. I chcę, żeby pan zebrał wszystkie dowody przestępstw Ewy. Przelewy, dokumenty firm widmo, wszystko. To część mojej spuścizny dla Anny, ochrona przed tą kobietą.
Pan Nowak skinął głową. Zrozumiałem. Wszystko będzie załatwione. Ojciec zmarł spokojnie pewnego marcowego poranka. Trzymałam jego dłoń. Ewa była wtedy w Zakopanem na kolejnym wyjeździe spa. Nawet nie zdążyła wrócić na pogrzeb. Tydzień po pogrzebie otrzymaliśmy wezwanie do kancelarii notarialnej na odczytanie testamentu. Pojechałam w prostej czarnej sukience, zmęczona, wyczerpana emocjonalnie. Ewa przyjechała w eleganckiej marynarce od Chanel z nową torebką Louis Vuitton na ramieniu. Uśmiechała się. W korytarzu nachyliła się do mnie. Wiesz co, Aniu? Nie dostaniesz nawet grosza. Jan wszystko mi zapisał, a ty będziesz mogła wrócić do swojego żałosnego życia w Krakowie, o ile w ogóle cię tam jeszcze chcą. Nie odpowiedziałam, nie miałam siły. Weszłyśmy do gabinetu. Pan Nowak siedział za biurkiem w okularach z dokumentami przed sobą. Kiedy zobaczył Ewę, jego twarz na moment wykrzywiła się w dziwnym grymasie. Potem zaczął się śmiać. Cicho, ale wyraźnie. Ewa zmierzyła go wzrokiem. Z czego pan się śmieje? Pan Nowak założył okulary i otworzył teczkę. Z pani pewności siebie, pani Ewo. Proszę usiąść. Usiadłyśmy. Notariusz zaczął czytać. Testament sporządzony przez Jana Kowalskiego, w pełni świadomego, z datą dwudziestego pierwszego listopada ubiegłego roku. Niniejszym unieważniam wszelkie wcześniejsze testamenty i postanawiam, co następuje. Całość mojego majątku, włączając w to apartament w Warszawie, firmę budowlaną, wszystkie konta bankowe i inwestycje, przekazuję mojej ukochanej córce, Annie Kowalskiej. Jest jedyną osobą, która wykazała się prawdziwą miłością i poświęceniem. Jest moją jedyną spadkobierczynią. Cisza. Ewa pobladła. To niemożliwe, wyszeptała. To jakaś pomyłka. Pan Nowak wyjął kolejny plik dokumentów. Nie ma żadnej pomyłki. Pan Jan przeszedł pełne badania psychiatryczne i neurologiczne, które potwierdzają jego pełną zdolność do czynności prawnych w momencie sporządzania testamentu. Tutaj są wszystkie zaświadczenia. Co więcej, pan Jan polecił mi przygotować kompletne dossier dotyczące pani działalności finansowej. Rozłożył przed Ewą wydruki przelewów, dokumenty rejestracyjne firm, korespondencję mailową. Systematyczne przywłaszczanie środków finansowych, zakładanie firm widmo w rajach podatkowych, fałszowanie dokumentów. Wszystko to stanowi naruszenie kodeksu karnego, artykuły dwieście osiemdziesiąty czwarty, dwieście osiemdziesiąty szósty i dwieście siedemdziesiąty siódmy. Mówiąc wprost, pani Ewo, jest pani złodziejką. Ewa zerwała się z krzesła. To wszystko nieprawda, to Anna. Ona go manipulowała. W tym momencie drzwi gabinetu otworzyły się i weszło dwóch mężczyzn w cywilnych ubraniach. Policja. Ewa Nowak? Jeden z nich pokazał odznakę.
Jesteśmy z Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Jest pani aresztowana pod zarzutem przywłaszczenia mienia, fałszerstwa dokumentów i prania pieniędzy. Twarz Ewy zrobiła się szara. Próbowała coś powiedzieć, ale słowa uwięzły jej w gardle. Funkcjonariusze założyli jej kajdanki i wyprowadzili z gabinetu. Patrzyłam na to jak przez mgłę. Pan Nowak podszedł do mnie i położył rękę na moim ramieniu. Pani ojciec bardzo panią kochał, Aniu, i wiedział, co robi. Chciał, żeby pani była bezpieczna, żeby pani mogła zacząć nowe życie. Łzy polały mi się po twarzy. Po raz pierwszy od miesięcy pozwoliłam sobie płakać. Minęło pół roku. Proces Ewy trwa nadal, ale prokurator zapewnia mnie, że wyrok będzie surowy. Odzyskałam większość pieniędzy, które ukradła. Apartament na Mokotowie sprzedałam. Nie mogłam tam mieszkać. Za dużo wspomnień. Wróciłam do Krakowa. Otworzyłam własną, małą pracownię architektoniczną. Zatrudniłam dwóch młodych architektów i pracujemy nad projektami domów jednorodzinnych. Skromnie, ale uczciwie. Pewnego dnia, kiedy wychodziłam z biura, zobaczyłam znajomą twarz. Michał. Stał pod budynkiem z kwiatami w ręku. Cześć, Aniu, powiedział nieśmiało. Słyszałem, co się stało. Przepraszam, że cię zostawiłem. Byłem słaby. Ale jeśli dasz mi szansę... Spojrzałam na niego. Na kwiaty. Na jego twarz pełną skruchy. Michał, przeszłam przez piekło. Nauczyłam się, że największą wartością nie są pieniądze. To lojalność, miłość, poświęcenie. Czy ty naprawdę to rozumiesz? Skinął głową. Rozumiem. I chcę ci to udowodnić. Każdego dnia, jeśli mi pozwolisz. Uśmiechnęłam się. Po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna. Dobrze. Zaczynamy od nowa. Ale tym razem na moich zasadach. Największa lekcja, jakiej nauczył mnie ojciec, to nie była lekcja o pieniądzach czy majątku. To była lekcja o wartościach. O tym, że prawdziwa miłość objawia się nie w słowach, ale w czynach, w poświęceniu, w byciu obok kogoś wtedy, gdy jest najtrudniej. Ewa myślała, że wygra, bo miała chciwość i bezwzględność, ale przegrała, bo nie miała serca. I to serce, ta ludzka więź między ojcem a córką w końcu zwyciężyła. A co byś zrobił na moim miejscu? Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? A może znasz kogoś, kto przeszedł przez zdradę w rodzinie? Zostaw komentarz poniżej. Chcę poznać twoją historię. Zostaw też łapkę w górę, jeśli ta historia cię poruszyła. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta.